Płyniemy w tej chwili, już prawie teraz płyniemy jeziorem Niesłysz.
Kaza kanałem Niesulickim.
Ka to jest w tej chwili tutaj, co z tyłu widzicie, to jest kanał Niesulicki na rzece Ołobok.
Strzelamy, strzelamy z procy do drzew.
Akurat tutaj kolega nie troluje.
O, jakieś wędki leżą z boku.
Ale za moment zobaczycie, że właśnie wypływamy na jezioro Niesły... Jezioro Niesłysz. To jest właśnie to jezioro. Ale nie obawiajcie się, jesteśmy w takim miejscu, że ludzi tutaj chyba nie było co najmniej z dwa lata. Regionalny serwis do trollingu. Znajdujemy się nad jeziorem.
Niesulickim.
Jak dzisiaj?
O, całkiem dobre, dużo okoni.
Osiągi?
Będziemy łowić okonie.
Ale zauważyłem, że bardzo szybko płyniemy. Płyniemy bardzo szybko. Jakim biegiem teraz płyniemy?
A najszybszym piątym, także...
Maksymalny piątym.
Na piątym biegu, rozumiem. Pełnia lata, a powiedzcie, jakie ryby dzisiaj?
Okonie, tylko okonie. I jeszcze raz okonie.
Żadn- żadnego szczupaka, sandacza?
Żadnego, nie.
Żadnego sandacza, żadnego szczupaka.
Same z głębin duże okonie i tylko tyle.
Jezioro polecane na okonia.
No panowie, ale prędkość!
No.
Pokażcie, jaką prędkością płyniemy.
<laughs> Maksymalną.
A czemu? Jak?
Właśnie zaciąłem dużego szczupaka. <laughs> Ale mnie holuje.
Faktycznie! A, rozumiem! Wzięliście się po prostu na sposób.
Tak.
No, łatwizna i tyle. <laughs>
No.
Paliwo w zamian za prąd.
I od dawna tak pływacie?
Od rana.
A to nie bolą ręce?
Nie, grzeczny jest szczupak na razie.